Witajcie, z tej strony KacTar. Pewnie się zastanawiacie, co ja robię po takiej długiej przerwie, więc już mówię, objaśniam, że było to spowodowane dużą ilością nauki, dokładnie. I dzisiaj taki poradniczek, jak zdobyć wszystkie osiągnięcia w Sonic Manii. Więc tak, wyświetlaj wszystkie osiągnięcia. Już mówię, objaśniam. Mam zdobyte 16 na 18 zdobytych osiągnięć. Te dwa osiągnięcia próbuję robić, a to jest po prostu za zdobycie 100% w całej grze. Więc tak. Na początku Magnificent 7, czyli po prostu musimy zdobyć wszystkie szmaragdy chaosu. See you next game, po prostu ukończyć grę na byle jaki ending. Superstar to polega na tym Spin the Star Post, że po prostu musimy 10 razy z dużą szybkością, tak jakby, nie wiem, jak to powiedzieć, dotknąć checkpointów, I guess. <laughs> That's a too fair. Musimy znaleźć na końcu poziomu dwa ukryte monitory. Now I can't hurt you anymore. Musimy spalić most w Green Hill Zone Act 2 ognistą tarczą. Triple Trouble, zrobić potrójne combo w bossie w Chemical Plant. The most famous hedgehog in the world. Musicie dać się tym badnikom, co robią zdjęcia, wykonać 10 zdjęć. Wtedy wam się ten achievement odblokuje. Window Shopping. Ten achievement możecie odblokować Flying Battery Act 2 i wtedy, kiedy jesteście przy oknach dwóch, które mają pierścienie, po prostu musicie przez nie przelecieć. Crate Expansions, musicie znaleźć ukryty pokój w Press Garden z ognistą tarczą i rozwalić wszystkie skrzynki w nim. King of Speed, musicie ukończyć dowolny akt Stardust Speedway Zone w mniej niż 30 sekund. Boat Enthusiast. Nie wiem, jak to się czyta, wybaczcie. Musicie pojechać sobie, boże pojechać, popłynąć po wszystkich łodziach. The password is special stage, po prostu musicie popchnąć beczkę w akcie pierwszym, I guess? Nie, w akcie drugim to było. Musicie popchnąć beczkę i wtedy musicie się do special stage'a dostać albo go zebrać przynajmniej. Secret Sub, musicie znaleźć sekretną łódź podwodną w Oil Ocean Zone Act 2. Without the Trace, musicie tym chodzikiem, <laughs> gdzie musicie wskakiwać na jedną nóżkę i na drugą, dostać się na sam koniec, aż do special stage'a w akcie drugim, Lava Reef.
Czy to w pierwszym było? Dobra, w drugim to chyba było. Gotta Catch 'em All, musicie wypuścić jednocześnie wszystkie te robociki Eggmana z tego bossa w akcie drugim Metallic Madness. Wszystko musicie wypuścić i nic nie może zostać zniszczone. Musi być wszystko, a potem musicie zniszczyć to za jednym zamachem. To znaczy, kiedy już będzie wszystko, to niszczycie po kolei. Professional Hedgehog to ukończyć Titanic Monarch Act 1 bez odnoszenia żadnych damage'ów, no way, no way, po prostu zebrać wszystkie złote medaliony w Blue Sphere'ach i Full Metal Jacket to ogólnie zebrać wszystkie medaliony w Blue Sphere'ach. I okej, myślę, że w tym odcinku będzie na tyle. Taki króciutki odcinek, ale wiem, że po prostu powracam na YouTube. Subskrybujcie, komentujcie, oceniajcie. Do usłyszenia i na razie. Elo!